Dzień dobry, kochani. Dzisiaj wyjątkowo na koniec ostatni karton. Nie dwa, a jeden. Dobrze, to odstawiamy tutaj. Już widzę jaki, jakąś serwetę albo obrus. I to będzie motyw świąteczny. Widać dzwonki, jakieś gałązki świerkowe. Nie mam tu akurat miarki, żeby wam zmierzyć, ale tak tylko go rozłożę, nie chcę go za bardzo brudzić. Jest to w kwadracie. Myślę, że to będzie gdzieś osiemdziesiąt na osiemdziesiąt. Taki wymiar. No tak pewnie będzie. Może nawet troszeczkę więcej. Zobaczcie. Wiedziałem, że jakieś obrusy jeszcze powinny być i serwety, ale jeszcze gdzieś chyba w jakimś pojemniku plastikowym gdzieś miałem odłożone. No zobaczymy. Tu jest taki świąteczny. Ja go tutaj odłożę na razie na bok. I już patrzymy, co tutaj jeszcze jest. Mamy trio z złotym, szerokim rantem, szerokim, takim przyciemnionym złotym rantem. Jest to szezer, lekka porcelana z ozdobnymi reliefami, jak widzicie. Spodek i talerzyk deserowy. Tak wygląda komplecik. No tutaj widzę, że porcelana nam wysypała. Jakieś piękne trio i to P M P. Bardzo ładna filiżanka, macie z motywem kwiatowym. Kwiatki też w środku. Piękne ucho, stópka. Też myślę, że o, tu jeszcze macie taki duży kwiatek naprzeciwko tych. Też piękne zdobienia na spodku, na talerzyku deserowym. No śliczne trio. Zacne.
Tu jeszcze trio kolejne. To jest Johann Zeltmann Vogelstraub. Też z pięknym złotym wzorem. Z paskiem złotym w środku. Też taka kremowa porcelana. Bardzo ładna stopa. Talerzyk, des, yy, przepraszam, spodek i talerzyk deserowy. No i sygnatura. Też piękny, taki klasyczny wzór, zestaw. I kolejny trojaczek. Co to takiego jest? Volkstedt chyba. Tak. Ale leciutka porcelana, też takie fioletowo-żółte kwiatki. Też zdobiona na tym górnym pasku. Tutaj taki motyw od wewnątrz. Spodek. No i talerzyk deserowy. Już mamy trzy. Trio. Figureczka. Figureczka grającej pary. Właściwie pan gra, pani słucha. To jest wdziękiem. Sygnowania nie ma. O, to jest bardzo przydatna rzecz. Piersióweczka w takim okrągłym, okrągłej formie takim, takiego medalionu. Fajna. To coś ciężkiego. O, to figurka, słuchajcie, jakieś krowy już widzę. No to pamiętam tą figurkę. I też jest pani. Jest to wielka figurka, słuchajcie, krowy ostatnio miały wzięcie na lajfie. Zobaczcie. Tutaj pani karmiąca krówki. Duża figurka.
Jest to Bikke Grøndahl. Ja ją postawię tutaj. To jest naprawdę pięknie wykonane. Sami zobaczcie. Na kolejny odcinek przyjdzie nam poczekać, bo będziemy po prostu jechali po nowe rzeczy. A tu jakiś śliczny piesio. Trochę taki smutny. Taki przytulas do ukochania. Royal Copenhagen z koroną. No piękny. I filiżanki, i figurki. To lubię. <laughs> Kolejna krówka. Nie mała. Royal Copenhagen. Tym razem pozdrawiam Basię. Basię M, która te figurki zbiera. Dobrze. O, mamy koszyk szklany. Tam był kolorowy, tutaj mamy w kobalcie z takim transparentnym pałąkiem, chwytem. Też fajna noga. Zobaczcie, tu jeszcze taki mazany w środku. To sobie stanie tutaj. No faktycznie, karton pełen figurek. Tu jaka arystokracja, zobaczcie. Pan i pani z wachlarzem. Sygnowania brak. Figurka cała. Hm, naprawdę figurek dużo. Tu dziewczynka z owieczką. I to jest Bikke Grøndahl. Sporo tych figurek. Jakoś tak mamy szczęście właśnie do tej marki. Z Piotrusią.
No i kolejny, to jest chyba od naklejki, tak. Ślad od naklejki został. Niedźwiedź polarny. Niby taki miś, ale groźny. Też sygnowany. Będzie chyba Royal Copenhagen. O. Tutaj. O, mamy duo. Volkstedt, też leciutka porcelana, biała, z motywem smoków. Spodek. Fajna do kawy. Chyba jeszcze jedna. Mhm. Już mamy parkę. No to cóż. O, jaka śliczność. To Bambi. Przepiękna sarenka. Patrzę, czy jest cała, bo to różnie z tymi figurkami bywało. Ta jest calutka. Royal Copenhagen, sygnatura. Śliczna. Pięknie dodaje wszystkie detale. Rewelacja. A to co? A to dzbanek będzie ze smokiem. Volkstedt. Nie widzę tutaj pokryweczki. Mam nadzieję, że się znajdzie. No tak to nie bardzo. A tutaj coś jest małego, więc może tu. Mhm. Jest to krawędź od tego, zaraz przecież. Tak, pasuje. W pełnej krasie dzbanek, zobaczcie. Do kompletu, do tych filiżanek, do tych duo.
A to co? Półmisek na jakieś przystaweczki, nieduży. Lindner. Sygnowanie. Fajny, bialuśki z falbankowym złotym rantem. Porcelana użytkowa jak najbardziej. Piękna. Tutaj jeszcze jeden większy, no już taki konkretny. I to też będzie Lindner. Sobie tutaj stanie. I chyba jeszcze jeden, jeszcze większy. Tutaj trzeba zrobić miejsce. Tak, to jest ta sama seria. Mały, średni oraz duży. Tu jeszcze mamy chyba jakieś miseczki kwadratowe. O, to chyba też będzie ta seria do kompletu. Fajne. Też Lindner. E, troszeczkę mi ten, ta serweta tutaj zajęła miejsca. Ja troszeczkę przesunę. Ale już chyba końcówka w tym kartonie. I tu jest duża miska też w tym kształcie pięknym. Zobaczcie, tak wygląda z boku, tak w środku, a tak od strony sygnatury. Kwadratowe są dwie, chyba dużych misek zostało jeszcze jedno. A, tutaj mamy mlecznik ze smokami. Też fajny, leciutki. To już mamy do kawki, na mleczko, na śmietankę, dwie filiżanki oraz dzbanek. Karton pusty, pusty. Udało nam się to wypakować. Zerknijmy sobie może tak od początku. E, tutaj mamy obrus świąteczny, taki dzwonki, serweta właściwie, bo wiecie, że na tym się nie zna. E, miska w kwadracie Lindnera, większa i mniejsza. Przepiękna figurka z krówkami. Tutaj mamy samą krówkę, pieska takiego smutaska. Ta figurka, no dla mnie rewelacja. Bambi, sarenka. Tutaj figurka pary. Ta oto delikatna, lekka porcelana Holpstedt plus dzbanek, pół miski Lindnera, trzy. Od najmniejszego do największego. Kolejne figurki.
Bardzo ładny koszyk w kobalcie. No i te trio. Tutaj ze złoceniami takimi bogatymi, a tutaj kwiatowe jedno. No i to piękne, zdobione też reliefami drugie. No i tutaj też zdobionym szerokim złotym rantem. Moi drodzy, to na tyle. <laughs> Zakończyliśmy rozpakowanie kartonów akurat z tej dostawy. Zapraszam Was w piątek na live'a o godzinie osiemnastej na kolejne, kolejne, kolejne spotkania z rozpakowywania kartonów. Też oczywiście jak już wrócimy. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.